To Karusi ogródek pod domem. Wszystko od, od zera robiła. Zero kwiatków to było nic. Wszystko jej praca. Wszystko. Tu stoją. O. Takie grządki se porobiła. Tu są truskawki w, do, w tych oponach. Wszystko jej praca. Wszystko w ciągu roku zrobiła. Czarne tam są, czarne tulipany. Zaraz też pokażę.
Może tak wiesz, zapatentuj na najbliżej. No ja pamiętam jak
To trzeba wyczuć, to trzeba chwilę pojeździć. To nie jest taki, wiesz, transport, że stąd i tutaj, nie?
On nie, wiesz, swoim uczuciem miał. No. Ja myślałam, że
Karo, a to? Co to jest?
Który?
To.
Tu są rzodkiewki, sałata, rukola, tu są buraki, tutaj pomidory, por,
Jacie. Patrzcie. Patrzcie, co ta baba tutaj narobiła. Jestem w szoku totalnym.
kalarety, strasznie.
Jestem w szoku.
Tu jest bób, e, kapusta, no, kapusta, y, seler, y, tu jest też wysiana ta koperek.
Ile ty tego będziesz mieć, nie? Jać. A tu? To samo.
To jest wszystko bób. Tylko dzisiaj se usiadłam. Tu cukinie, to tu więcej będzie, tylko te mają być wcześniejsze, a tu są posadzone późniejsze, ogórki, ogórki i truskawki.
No ty. Czekajcie, muszę, muszę przejść dalej, bo tu normalnie jestem w szoku totalnym. Fajnie. Szpetne są te rośliny, ale dobra.
Ale no. A to?
Ślimaki mi się wybierają.
Karo.
Co?
To.
To kwiatki, wszystko kwiatki.
Stąd pomału tutaj. Patrzcie, jak fajnie zrobiła. Trawą suchą owinęła, żeby wody nie, nie musiała tak co chwilę podlewać. Czarne tulipany tutaj. Nie, wiecie co, ja tu mogę wejść. Tu nawet domek ma dla owadów. Patrzcie się. Jest domek dla owadów. Trawa ozdobna. To jest taka z normalnej trawy zrobiona, ona to tak jej się rozrosła. Fajnie to tak wygląda. Patrzcie. Czarne tulipany z białymi, fioletowe, czerwone.